Witajcie, witajcie moi kochani. Sezon na pomidory w pełni, więc pora dzisiaj coś wyczarować właśnie z tych moich kolorowych pomidorków. Postanowiłam, że zrobię takie warzywka w zalewie, układane warstwowo, kolorowe do słoików i co będzie potrzeba. Myślę, że to taki mój, że tak powiem, pionierski pomysł. Jeszcze zobaczę, jaką zalewę do tego przygotuję. Jakąś taką zalewę typowo sałatkową pewnie. Zobaczymy. Na razie będę się zajmować warzywami. Tutaj mam część z moich właśnie pomidorków kolorowych. Kolorowe pomidorki, także one będą się fajnie prezentowały w słoikach. Oczywiście jak macie zwykłe, to możecie używać zwykłych. Ja mam te kolorowe, więc będę używać kolorowych. A jak macie zwykłe, na przykład pomidory czerwone, a chcecie mieć fajny kontrast, to możecie sobie na przykład użyć jasnej, przykładowo żółtej lub zielonej papryki. I też będzie fajnie. Ja tutaj akurat papryki dawać nie będę, bo mam fajne kolorowe pomidory. Zobaczymy, ile mi wyjdzie słoiczków. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć wstępnie litrowych przygotowane na tą po prostu ilość. Czyli tak, będę używała pomidorków. One są już umyte. Będziemy je zaraz kroili. Mam tu kilka, myślę, że 10-12 takich większych ogórków do tego. Oczywiście zestaw przypraw będzie potrzebny, ale to zaraz o tym. I już Wam mówię, co dalej. Tu sobie już przygotowałam, mam czosnku nie będę dawać. Cebulkę, część białej, część czerwonej. 3 marchewki, które zaraz sobie pokroję w plasterki. I już Wam mówię, co do każdego słoika. Oczywiście mam również koperek. Ja mam z drugiego wysiewu, także bez baldachów. I mam natkę selera. Jak nie macie natki selera, może być natka pietruszki. I zestaw przypraw. Akurat mi się ziele angielskie w ziarnach skończyło, więc będę dawała pieprz w ziarnach. Po troszeczku do każdego słoika zaraz naszykuję listek laurowy. Po troszeczku gorczycy, troszeczkę kminku. Jak nie macie gorczycy, to możecie również dać kilka ziaren kolendry. Ja mam gorczycę, więc dajemy gorczycę. I tak, sobie przygotujemy pierwszy słoik, a resztę słoików to ja sobie przygotuję potem. Czyli tak, dajemy.
Myślę, że tak ćwiartkę łyżeczki gorczycy. Oczywiście dajemy sobie 1, 2 listki laurowe na słoik. Ja lubię kminek, a kto nie lubi, to może pominąć, wiadomo. Więc sobie dam kminku i dam sobie cebulki na dno. Widzicie, fajnie to się prezentuje. I zaraz tutaj jeszcze pieprz. O, fajnie. Damy sobie tutaj tak troszkę. Potem jeszcze można na wierzch dać listków selera, kawałek koperku, wiadomo, widzicie? No dobrze, kochani, pokroiłam sobie marchewkę. Damy troszkę tej marchewki, fajnie to się prezentuje, prawda? I będziemy teraz układać pierwszą część warzyw. Czyli bierzemy sobie jakiegoś tam pomidora, jakie kto ma, wiadomo. One u mnie już trochę stały, już mi zaczęły, powiem wam, gnić. No nie miałam czasu na nie. Po prostu wrzucamy sobie tutaj. Jak mówiłam, jak nie macie pomidorów kolorowych, to nic się nie stanie, jak będziecie po prostu używać zwykłych pomidorów. Wiadomo. O. Troszkę one mi tu, te brzydkie, które są, że tak powiem, niepotrzebne, to ja sobie je odkroję. O. Naszykuję z wami jeden słoiczek. Bierzemy sobie teraz ogóreczka, też odcinamy mu te brzydkie. One są już umyte. I też sobie w jakieś takie plastereczki kroję. Jeszcze mam troszkę ogórków, także muszę jeszcze zrobić. Może wam jeszcze coś nagram. Jakiś fajny przepis z ogórkami. Widzicie? Teraz znowu troszkę marchewki damy. Damy Tego selera. Fajnie to będzie pachło. Mam nadzieję, że widzicie w miarę, ale chyba widzicie, bo tu słoik jest z boku. O. Troszkę koperku. Jaka sałatka będzie ogórkowo-pomidorowa, kochani. I znowu dam troszeczkę marchewki dla kontrastów. Jak będzie mi mało marchewki, przygotowałam sobie 3, to sobie po prostu dokroję. Troszeczkę cebuli czerwonej. I teraz znowu pomidorki. Jak mam takie brzydkie, o tutaj, to sobie po prostu je tutaj wykrawam, bo tego nie potrzebujemy. I sobie po prostu kroję pomidorka w plasterki. I sobie go tu wrzucamy. Mamy jakiegoś, weźmiemy teraz czerwonego. Po prostu tego nie potrzebujemy twardego. Także to sobie wykrójmy. Jak mówiłam, jak nie macie kolorowych pomidorów, to nic nie szkodzi. Dla kontrastów możecie sobie po prostu dać, moi drodzy, paprykę. A ja mam te fajne kolorowe, więc myślę sobie, coś takiego zrobię z tych fajnych pomidorków. Myślę, że będzie fajnie to wyglądać. I dajemy sobie ogórka na wierzch. Takie coś a la pikle sobie zrobimy. O. Wiadomo, że to troszkę nam opadnie, jak damy sobie ten. I tutaj już myślę, że na ten słoik będzie. Damy tę resztę marchewki, która tutaj się zaplątała. I troszeczkę właśnie cebulki. O. Jeszcze damy troszeczkę marchewki dla kontrastu. Zlata się tu. Fajnie. I myślę, że pierwszy słoik nawet fajnie wygląda, nie?
Fajnie. I tak sobie będę kroiła pozostałe słoiki i pomyślę zaraz nad zalewą, jaką zalewę tutaj zrobić. To Wam pokażę, jak już będę miała zrobione. No, zrobię sobie te 5 słoików. To widzimy się, jak ja sobie przygotuję. I tak, wszystkie 5 słoików już mam ładnie naszykowane w słoikach 5-litrowych. I zaraz zajmiemy się po prostu robieniem, gotowaniem zalewy. Ja już sobie przygotowałam składniki zalewy tutaj w garnku i już Wam mówię, co tu dałam. Wzięłam sobie z innej sałatki. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Już Wam mówię, co tutaj dałam. Niech sobie zerknę na ściągawkę. Dałam tak do garnka 4 szklanki wody, jedną szklankę cukru, jedną szklankę octu 10% i 2 łyżki soli do przetworów. Teraz to zagotuję i zobaczymy, ile mi po prostu wyjdzie tych słoiczków. Także kochani, a potem sobie po prostu to jeszcze zapasteryzujemy oczywiście. A ja się zajmę za chwilę też przerabianiem ogórków. Wymyśliłam sobie też fajny, ciekawy przepis. Takie ogórki na zupę z marchewką, także zobaczycie. No przepraszam, telefon akurat zadzwonił, musiałam odebrać. Dobra, kochani, na czym ja tu skończyłam? Także pędzę gotować tą zalewę. Zobaczymy, na ile wystarczy, a potem jeszcze pasteryzacja na mokro 10 do 15 minut tej mojej takiej, można powiedzieć, sałatki kolorowej mojego pomysłu. Chciałam wykorzystać te pomidory. Jak mówiłam, jak chcecie, żeby było fajnie kolorowo, a macie zwykłe pomidory, to dajcie jakąś jasną, żółtą na przykład lub na żółtą raczej, bo zielone są ogórki. Możecie dać paprykę, a jak chcecie, to możecie sobie też marchewkę zetrzeć na tarce. Ja dałam plasterki, także to jest już wasza indywidualna wola. Dobra, lecę zagotować tą zalewę i zobaczę, na ile słoików mi wystarczy. Na 4 na pewno powinno wystarczyć. Znając życie, zawsze zbraknie na jeden. No dobra, to potem sobie ewentualnie dorobię. A jak mi tam zostaje zalewa, to sobie zlewam po prostu w słoiki i wykorzystuję do czegoś innego. Także, bo jeszcze mam ogórki do przerobienia, no i jeszcze dzisiaj zbiory muszę zrobić, także Myślę, że Was zabiorę po prostu na zbiory, a film ze zbiorów to Wam po prostu nagram osobno. Bliżej wieczora będę po prostu dokonywać zbiorów z ogrodu, czyli przerabiam jedne warzywa, które już stały u mnie 2 dni, bo nie miałam czasu akurat, bo mieliśmy po prostu inne sprawy, ale już dzisiaj przyszedł czas na wykorzystanie tego wszystkiego po prostu, bo już się warzywa będą psuć. Także dobra, lecę gotować zalewę, kończę to moje gadanie, bo niektórzy narzekają, że dużo gadam. Widzimy się potem, ja sobie pozalewam te słoiki i powiem Wam, na ile wystarczyło. I tak, moi drodzy, wszystkie już moje słoiki są przygotowane, tak jak przewidywałam. Zalewy starczyło na 4 słoiki, więc jeszcze połowę porcji musiałam dorobić. Na chwilę obecną prezentują się tak. Ja najpierw nastawię 3 słoiki do pasteryzacji. Pasteryzacja, jak wiecie, u mnie na mokro, czyli podkładam ściereczkę 10-15 minut od momentu zagotowania wody i potem po prostu odwracam je do góry wieczkiem, po to, żeby po prostu po pierwsze sprawdzić szczelność wieczek, a po drugie też wieczka dobrze złapią. Myślę, że fajnie się prezentują, tak kolorowo i pewnie będą smaczne. Wzięłam zalewę, jak mówiłam, z innej sałatki, ale myślę, że będzie ok, bo to jest taki mój pionierski pomysł, że tak powiem, do wykorzystania tych warzywek, które mam. No mam trochę, wiecie, tych warzyw, trochę pracy, a zarzekałam się, że w tym roku to już aż tyle robić nie będę. Pomidorów co fakt to fakt jest mniej, bardziej te kolorowe, więc na jakieś sałatki niż na przeciery, bo przeciery jeszcze mam z poprzedniego sezonu, czyli ja sobie już wstawię do pasteryzacji te słoiki. Chyba każdy, kto robi przetwory, to wie, jak zrobić pasteryzację. Jak mówię, do garnka tak do połowy, co najmniej może być tak wody, ale co najmniej połowa wody musi być, szmatka po to, żeby słoiki nie pękły. No i postaram się oczywiście, żeby przepis był w opisie do wydruku, jak nie na bieżąco, jak mówię, to uzupełnię, bo wiadomo, też mam i z tymi przetworami pracę i wiadomo, sprawy bieżące w domu.
do roboty. A Was jeszcze, kochani, zapraszam na Smakera, gdzie znajdziecie bardzo dużo już jest dodanych wszelkiego rodzaju przepisów na przetwory i dodaję z poprzednich lat. I na moją grupę facebookową Monika Prezentuje, gdzie takie różne ciekawe rzeczy. I oczywiście zaglądajcie na społeczność na YouTubie, bo nie każdy zagląda w zakładkę właśnie społeczność. No i oczywiście zapraszam na playlistę Przetwory domowe, gdzie macie różne przetwory do wyboru z poprzednich lat, bo nie ma sensu powielania, jeżeli te przetwory są. Ja Wam po prostu, jak już będzie w miarę możliwości, po prostu coś, co już 3-4 lata temu jest na kanale, będę się starała Wam te przepisy po prostu odnowić, ale, że tak powiem, też na bieżąco dużo robię, także tak troszkę to koliguję, że tak powiem, bo wiadomo, są nowe osoby i gdzieś tam ciężko się dogrzebać do tego. No dobra, czyli ja idę pasteryzować, odwrócę sobie do góry dnem, a z Wami się żegnam. Pa!
Thank you.